Witam serdecznie, tu 161 Eko Eko 300, moje imię Tomek, nadaję z okolic Wrocławia, dokładne QTH jest to Oławy, a nadaję z radia CRE 8900, mikrofon ceramiczny CR577, w tej chwili moc to jest 25 whisky, no i tyle.
A no widzisz, Tomku, widzisz, no elegancko próbowałem tu coś pokazać, jakąś panoramkę, jak to, wiesz, wygląda, ale nie złapał mi telefon ostrości, także może to być, wiesz, jakieś takie troszeczkę słabe. No ale pięknie, pięknie pomykasz, pięknie tutaj w okolicach Walimia, około 77 km, tak jak mówiłeś. Także bardzo, bardzo, bardzo fajna łączność.
Jasna sprawa. Powiedz mi jeszcze teraz tak, kiedy będziesz wrzucał filmik na YouTubeka, bo będę bardzo chętnie bym sobie chciał właśnie to odsłuchać. W tym momencie oczywiście muszę się też Ciebie zapytać o zgodę, bo też bym nagrał naszą łączność, też również bym umieścił ją na YouTubku, także będziesz mógł odsłuchać po prostu siebie, bo naprawdę no, idzie to pięknie dzisiaj, także że myślę, że będziesz zadowolony, no w tej chwili to jest najwyższy raport dla Ciebie, bo tutaj po prostu no nie ma żadnych zastrzeżeń, idzie to jak na lokalu, także.